Nie chciałbym być liderem, a jednak być tym mentorem dobrej sprawy.
Moja wola dążenia do czegoś, wola niepoddawania się, podejmowania wyzwań.
To jest świetny powrót do szkoły, może dlatego właśnie, że nie musimy wcale do niej chodzić, jesteśmy tu kompletnie dobrowolnie. I w pewnym wieku tą wiedzę, jeżeli jest tylko taka możliwość, to się po prostu chce zdobywać.
Nawet nie tylko moje wnuki, że tak powiem, ale syn powiedział, że jestem prawie że lepsza od niego. <laughs>
Z każdym kolejnym rokiem w Polsce prawie 200 tysięcy osób przechodzi na emeryturę. Demografowie szacują, że w 2020 roku osób starszych w Polsce będzie prawie 40%.
W tej chwili seniorzy są to osoby aktywne, ciekawe świata, podróżujące.
Jestem emerytką od kilkunastu lat. Muszę panu powiedzieć, że nie mam czasu.
Celem projektu Łącznicy Trzeciego Wieku była aktywizacja społeczna i obywatelska osób w wieku 50+ z wybranych przez projektodawcę powiatu województwa małopolskiego.
Zaznaczamy Ctrl A, Ctrl A robimy. Tak. I mamy sytuację taką, że zmienił nam się te punktowe, tak? Z domyślnych kółeczek, fajeczek mamy obrazek.
Proponowaliśmy kilka modułów tematycznych. Warsztaty komputerowe, które miały na celu nauczyć naszych uczestników, jak obsługiwać komputer.
Starsi ludzie chcieliby jakoś nawiązać tą komunikację z młodszymi pokoleniami i komputer jest tym medium. Jeżeli go nie opanujemy, choćby w podstawowym zakresie, to nie jesteśmy w stanie zrozumieć teraz młodszych pokoleń.
Ja jestem prezeską takiego klubu seniora i piszę im na przykład podania, nie jakieś tam mają petycje, czy odwołania, czy reklamacje, to po prostu im piszę.
Dla mnie to na pewno było tworzenie dokumentów w Microsoft Word, formatowanie pism.
Czasem trzeba wypełnić jakąś ankietę, umieć ją ściągnąć, więc nie za bardzo umiałam to zrobić.
Pokazywałem między innymi, jak wykorzystać taki komunikator internetowy do tego, aby przekazywać wiedzę na odległość.
Zaproponowaliśmy w ramach tego modułu wypełnianie elektroniczne deklaracji PIT, co cieszyło się ogromnym powodzeniem, zwłaszcza że był to okres rozliczeniowy.
Jest to zwrócenie uwagi na zagadnienia, o których pewnie, nie mając możliwości brania udziału w takim kursie, nie pomyślelibyśmy.
No na pewno się dużo pewniej czuję, ponieważ wiele rzeczy już wiem, że robię dobrze.
Drugim warsztatem tematycznym były warsztaty autoprezentacji.
Staram się od wielu lat tego nie robić. Nie oceniać, nikogo nie poprawiać, bo na wszystko w tym świecie jest miejsce. To jest moje zdanie.
Chcieliśmy nauczyć łączników, jak zaprezentować się korzystnie przed kamerą, jak wypaść dobrze w wystąpieniach publicznych, jak sobie radzić z grupą, łącznie z praktycznymi ćwiczeniami, gdzie nagrywaliśmy uczestników na kamerę i mogli się później zobaczyć na omawianym przez nas materiale.
Ja też zaczęłam dłubać paznokcie, ale sobie przypomniałam, że przecież nie, bo to oznaka nerwowości i trzeba gestykulować, i trzeba modelować głos, modulować, nie modelować.
Proszę Państwa, dziękuję, naprawdę, proszę Państwa, piękna mowa. Pan zastosował wszystkie retoryczne chwyty, łącznie z pauzą. Ja jestem pod wrażeniem, naprawdę.
Dużą uwagę poświęciłam właśnie na psychologii, jeśli chodzi o stres. Bo często nas po prostu przed wystąpieniem jakimś, przed pokazywaniem, on nas łamie. Ale gdy wiemy, o co chodzi, potrafimy z nim walczyć.
W ramach warsztatów psychologicznych próbowaliśmy seniorów wzmocnić, wesprzeć, podbudować.
Trema czasami no tak demobilizuje. A tutaj już troszeczkę ten pierwszy krok został zrobiony, żeby się pozbyć takiej niepewności i lęku.
Proponowaliśmy również wsparcie w postaci coachingu, czyli spotkania indywidualnego one-to-one z coachem, czyli z trenerem psychologicznym, którego celem była rozmowa wzmacniająca postawy obywatelskie i społeczne osób starszych.
Ja chciałam omówić tu pytanie numer 13. Proszę sformatować dokument w programie Microsoft Word.
Uczenie seniorów przez seniorów jest bardzo słabo rozprzestrzenioną formą edukacji w Polsce, mimo że wydaje się to być naturalne, że treści absorbowane są efektywniej, jeśli one są przekazywane przez osoby starsze, osobom starszym. Stąd ta innowacyjność w projekcie naszym Łącznicy Trzeciego Wieku, która polegała właśnie na tym, że chcieliśmy naszych tytułowych łączników uczynić takimi certyfikowanymi instruktorami, którzy przekazują nabytą wiedzę i umiejętności dalej seniorom w swoich społecznościach lokalnych.
To spróbujemy dzisiaj przybliżyć możliwości komunikowania się za pośrednictwem Skype'a. Ma to mnóstwo zalet.
To my dzisiaj właśnie byliśmy nauczycielami, instruktorami W oswajaniu tych nowych technologii przez seniorów.
Warsztaty obywatelskie miały na celu pokazanie różnic pomiędzy organizacjami pozarządowymi, to jest stowarzyszeniami, fundacjami. Na warsztatach tych nasi uczestnicy uczyli się też między innymi tego, jak powinien funkcjonować trzeci sektor, jak funkcjonuje trzeci sektor w Polsce, jak funkcjonuje trzeci sektor w krajach Unii Europejskiej.
Jak kształtować to społeczeństwo obywatelskie, jak zaktywizować seniorów, jakimi metodami się posłużyć.
We managed to organize some thematic meetings in a way. One was a grill party in the garden of one of the participants of this English course.
Gość z Finlandii opowiadał, jak działa trzeci sektor w krajach skandynawskich, jaka jest różnica pomiędzy tym, co trzeci sektor daje ludziom w krajach skandynawskich, a jaka jest różnica pomiędzy tym, jak jest u nas w Polsce.
Tylko my też mamy możliwość powiedzenia o swoich organizacjach, o swoich doświadczeniach, o swoich planach, pomysłach i w ogóle.
Dziękuję bardzo. Zostało poprawnie nasze zadanie wykonane.
Było łatwo, bo są wspaniałe koleżanki, bardzo przyjazne środowisko i prowadzący, więc dużo łatwiej.
Znalazłem tutaj, jak powiedziałem, motywację, siłę. Czuję się zdecydowanie mocniejszy do działania.
Ci tytułowi łącznicy to są osoby, które nabywają, czy też nabyły u nas wiedzę i pewne umiejętności, które mają przekazać dalej w swoich społecznościach lokalnych.
To jest właśnie to, żeby zdobyć ludzi, ich przychylność, ich współdziałanie.
Próba zaktywizowania ich w tym obszarze społecznym w różny sposób, nie tylko wolontariatu i przekazania im tej wiedzy, która pomoże im się odnaleźć we współczesności, jest bardzo ważna.
Te warsztaty, czy też podobne projekty są właśnie po to, żeby pokazać tym ludziom, że są możliwości, że mogą dalej aktywnie coś robić i co więcej, robić coś pożytecznego dla drugiego człowieka. Te osoby autentycznie były zadowolone, były autentycznie uśmiechnięte i autentycznie dziękowały za to, że mogły wziąć udział w projekcie. I co ważne dla nas, jako dla projektodawców, dla autorów, dla pomysłodawców tego projektu, to ogromnie cieszy.
Dziękuję pięknie. Bardzo serdecznie. Wielką przyjemnością były te warsztaty. Dziękuję bardzo.